I na YouTube, Polska. Pierdolony zagrabarza, on dobrze na wodzie by rozsypywał.
Ale piaskarka.
Piaskarka roku dwa tysiące piętnasty.
A, bo to tylko ich teren jest tutaj pewnie. Ale i na wstecznym widzisz, piaskarka działa, a zwykła na wstecznym pewnie nie działa.
Jak to nie? To jest niezależne.
Po jaki zasięg ma?
O, teraz daleko, kurwa.
Lekko siężno normalnie. O, tu, o, tam.
O, czekaj, czekaj, czy wyłączy sypanie podczas mijania z autem?
No tego piasku to nie dużo. A, to jeszcze się zbiera piasek. <laughs> Już będzie na YouTubie.